Tak sobie niedawno, wczoraj, dzisiaj myślałem, może mi pomożecie. Chciałbym stworzyć coś takiego, ja już próbowałem na jakichś grupach czy coś, ale to, to nie o to mi chodziło. Chciałbym stworzyć jakieś miejsce w internecie, gdzie moglibyśmy sobie rozmawiać. Tylko na takiej zasadzie, że nie wiem, wymiana jakichś fajnych, wartościowych, nie wiem, artykułów, książek, jakichś doświadczeń, wy do mnie pytania, ja do was, jakaś taka wspólna pomoc, tylko czego się obawiam? Obawiam się e, na zasadzie e, hej Luka, pozdrowisz, polajkuj mi zdjęcia, albo nawet, albo nawet takie, nie wiem, młodsze osoby, które okay, nie, nie robią czegoś takiego, ale, ale nadal to nie będzie jakby treści w ich pytaniach, to będzie typu, ta relacja będzie nadal e, widz-youtuber. A ja chciałbym stworzyć miejsce, gdzie będzie takie, no nie powiem naukowe, bo naukowe to będzie za bardzo powiedziane, jestem za głupi za, na to, żeby, <laughs> żeby mieć miejsca naukowe, ale coś takiego, wiecie, żeby się tam wzajemnie doświadczać, bo, bo coś, coś ja dodam i naprawdę dużo osób dodaje książkę, dużo osób mi pisze, przeczytaj tą, przeczytaj tą, ale nie chodzi tylko o książkę, to nie chodzi o stronę, która, która mówi tylko o książkach, tylko o wszystkim, nie wiem, wy zawsze macie jakieś rzeczy, na przykład teraz trampolina Charlie skacze, a do, w, wysyłacie mi dziesięć e, badań, że trampolina jest szkodliwa. Pomijam, że Charlie skacze raz w tygodniu, no ale dobra, nieważne, ale, ale już można o tym podyskutować. Żeby ktoś powiedział, wiecie, jakaś mama, a ja mam trampolinę i to jest dziecko, a druga osoba powiedziała, no a moje, moje dziecko, nie wiem, złamał rękę, bo takie też wiadomości dosta- dostaję, dostawałem. I coś takiego, coś takiego, żeby to było treściwe, żebyśmy, żebyś ludzie mogli sobie gadać, no ale jednak, żeby to nie było, nie wiem, tysiąc postów dziennie o dupie Marynie, za przeproszeniem, nie wiem. Tak, tak wol, wol, wolno myślę, głośno myślę i nic nie wymyśliłem, ale, ale tak sobie nagrywam do was, może, mo, może coś, coś pomożecie. Nie mówię, że to będzie jutro, bo może to będzie wymagało jakiejś pracy, żeby to stworzyć, nie wiem, po prostu luźna myśl, z którą się, którą się chciałem podzielić. A, no i nie wiem, już pewnie ktoś wysyła mi wiadomości, ale to też nie może być jakiś messenger, bo to będą takie wiadomości, kurde, nie wiem, bo też forum mi za bardzo nie odpowiada w sensie wizualnie, żeby jakieś posty, bo to długo się odpisuje, z kolei messenger jest taki, że jak będzie tyle osób, to będzie świdrowało wie, teksty, linijki do góry i nic z tego nie, nie wyciągniemy. Nie wiem, nie wiem, totalnie mam coś w głowie, a jeszcze nie wiem, nie wiem co. I tak jeszcze ostatnia głosówka w tym temacie, bo, znaczy nie ostatnia, ale, ale na ten moment e, widzę już wiadomości, które, które do mnie piszecie. Są na pewno, jest na pewno mowa o Discordzie. Nie wiem totalnie, o co chodzi, więc musiałbym to zgłębić, zobaczyć. E, są też opcje na zasadzie, żebym stworzył, nie wiem, czy grupy, czy, czy cza, czaty i robił selekcję jakimiś pytaniami, ale to też nie o to chodzi. Ja, ja każdego widza traktuję tak samo i, i czy osiem lat, czy trzydzieści, czy pięćdziesiąt, dla mnie nie ma znaczenia pod tym względem, więc nie chciałbym robić czegoś takiego, że na przykład mojego widza Widzkę widza nie wpuszczałbym do grupy, bo ma na przykład trzynaście lat, albo odpowiedział źle na pytanie jakieś tam mądrzejsze, czy tam doroślejsze. To, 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 to też nie jest etyczne dla mnie i, i na pewno nie chciałbym tak robić, więc na pewno nie może być jakiejś selekcji samej w sobie. W sensie, żebym kogoś odrzucał. Nie wiem. To widzicie, to, to jest tak, że może nic mi nie pasuje i, i to jest bardzo skomplikowane.